Hej, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Kolejny odcinek z ras. Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie rasę, która na hierarchii bycia memem w furry fandomie jest na równi razem z sergalami. Rasa, która jest zdobywcami, niszczycielami światów. Czasami poniesioną przez fantazję użytkowników może wyglądać jak biurowa mikrofala, czasami jak świecąca choinka. Oto przedstawię Wam protageny i primageny. Z, dzisiaj z odcinków powiemy tylko o protagenach, ponieważ primageny są rasą zamkniętą i trzeba się dogadać z twórcami, żeby mieć swojego primagena. Protageny każdy zna, każdy uwielbia, choć nie każdy ich ma. Ktoś, kto ma protagena, raczej lubi te wszystkie style, lubi starszą informatykę, elektronikę i tak dalej. Użytkownicy posiadający protageny potrafią zrobić naprawdę mega niesamowite rzeczy z tej rasy. Co mam na myśli? Różne sensory, które pozwalają ruszać ustami i po prostu animacje na hełmie, różne animacje na he- hełmie, LEDy, głośniki, mechaniczne jakieś sprawy. Tego jest to, co można wsadzić do protagena, jest tego naprawdę, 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 naprawdę dużo. Kiedyś był taki mały problem z tymi protagenami, ponieważ nie można było robić z nich hybryd typu, że nie można było połączyć protagena, nie wiem, z kotowatym, czy yy, robić z swojej fusany na przykład z wilka cyborga. Gdzieś takie kiedyś rozmowy słyszałem, nie wiedziałem, czy to jest potwierdzone info, czy już tak nie jest, czy nadal tak jest. Jeśli ktoś jest obeznany w tym temacie, czy wolno, czy nie wolno, niech napisze w komentarzu, bo ja nie mam prawa i uchwalenia takiego, żeby o tym mówić, czy tak jest, czy nie było. Protageny i primageny zostały stworzone w celach badania kosmosu przez nieznane istoty, dokładnie przez futrzaki. To są te nieznane istoty. Protageny zostały stworzone na bazie, jak było napisane i jest, zostały, nawet są podobne do tej, nazywane są elektronicznymi serami, no są zrobione na bazie sergala. Protageny są w sześćdziesięciu procentach organiczne, a w czterdziestu procentach są y, maszynami.
Dlatego lubią jeść ram. Są bardziej wyrafinowane niż potencjalne futrzaki i mają wiele zastosowań. Mogą również zmienić swoje kończyny i ogon do innych celów, na przykład płetwy do eksploracji wody. Kod użyty do zaprogramowania tych protagenów nie został dokładnie określony. Oznacza to, że włamanie się do protagenu jest o wiele łatwiejsze do powiedzenia niż do zrobienia. Wygląd głowy protagenu jest bardziej zaokrąglony niż primagena. Oprócz organicznych uszu, inne różnice w stosunku do primagenu obejmują to, że stoi bardziej prosto, jest bardziej organiczny, jego tors ma kilka części mechanicznych, a także wokół niego organiczne futro. Nogi mogą być grube lub cienkie. Wszystkie części ciała z wyjątkiem tułowia i głowy mają funkcję plug and play, w, w której mogą zastąpić ogon i ramiona wieloma różnymi typami kończyn, w tym kończynami wodnymi, kosmicznymi i innymi, aby pracować w wielu sytuacjach. Jego mimika jest pokazywana przez hełm w różnych kolorach, wygląda, wyglądają jak diody L E D, ale sposób ich zasilania jest nieznany. Dobra, chyba tak kończąc już tą taką wypowiedź na temat protagenów, od razu mówię, że ja tu nie będę się rozpowiadał na temat protagenów nie wiadomo ile. Jak mówię, moje odcinki są tylko takimi wstępniakami informacyjnymi, więc osoby, których boli od tego, proszę iść do apteki kupić maść wiadomo na co i przestać już, yy, nie wiem, być agresywnym, bo zawsze tłumaczę, że to są tylko filmy informacyjne. Pamiętajcie, do wakacji chcemy wbić tysiąc subskrypcji, a do końca roku jeszcze więcej. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, łapkujcie. Dwa razy lajkujcie pod inną nazwą. Subskrybujcie. Yo!